Strony Michalgames jeden, jeden. I właśnie teraz sobie gramy w Pokemon Go. Walczymy z Gnatem. To będzie łatwa bitwa. Pokażę wam potęgę mojego Pokemona. Tadam! Pierwszy Pokemon pokonany. Drugi Pokemon zaraz też będzie na jednego Fusion Bolta. A trzeci Pokemon Machamp. Łatwizna. Na jednego Fusion Bolta. Zero jest potężny. A szczególnie jeśli to jest dobra sztuka. I oto właśnie szybko pokonuje się Gnuta. A więc żegnam was, widzowie, trzymajcie się. No i cześć.